Okay, so apparently I'm dead, bruh. This is me speaking from the other side. It's all good though, man. There's like hot chicks, awesome
Nie, no co ty gadasz? Co ty gadasz w ogóle? Musisz kliknąć stop.
sick.
Dobra, nie mów mi. To dlaczego teraz nie doleciał? To czemu nie doleciał? U kurwa! Orzesz ty w cara, patrz to, patrz to, patrz to! Chyba dużo.
<laughs> See you later, amputator.
Chyba dużo! Ty, ta giera jest niespodziewanie dobra.
Enslavement by the pavement, bro. Big air, big repair.
Max?
Dude.
Max, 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 Max! Nie, ale jest!
Rest in pieces, brah.
Idzie! Kurwa, prawie Max Win! 20k jeszcze i Max Win mamy! Easy! <laughs> Co tam zapierdolił? 3 deskerolki były z mnożnikiem i dobry symbol połączyło. Mamy. Jeszcze trochę i robimy tego hancika. Easy. Gambluj to? Ta, na pewno zgambluję ten. 20 tysięcy ich zgamblować, żeby 30 tysięcy ich dostać. Już żartujesz? Już tak słaby z matematyki nie jestem. Ładnie teraz. Ale ja myślę, że jakbyśmy zaryzykowali, to Max win byłby. Max win byłby, jakbyśmy zaryzykowali. Na pewno już dorzuciłby te... Już dorzuciłby to. Resztkę by dorzucił. 40k siedzi.
Dude. I mean, sticks, but welcome back, man.
Więcej, mamy plus 100. <laughs>
Okay, so apparently I'm dead, bruh. This is me speaking from the other side.
Nie kliknąłem, bo wiem, że...
It's all good though, man.
Ja wiem, że dało.
There's like hot chicks.
Znaczy nie... Ja czuję, żeby dało. Rób laścika, dziękuję. Dzięki za suby, Eryk oraz DMG, dzięki. Ale zaraz zrobimy to, widzowie. Zaraz polecimy do końca może. Dawaj. Come on. Jeden dobry win i niech leci do końca. On potem już jest rozpędzony strasznie.
Czekaj, jaki Big Bass, jak my tutaj fenomena jakiegoś znaleźliśmy na dzisiaj. Skatera, Oskarka. Czy desko... Ty, ale ja pierdzielę. 2/3 potencjału, nie? 2/3 potencjału zapłacił mi w jednym spinie. Jebło tymi deskorolkami. Teraz znowu. Pa! 11x, J. Kurwa, co? What the fuck? Ile? Mamy to! Co to kurwa jest? Ja pierdolę! Co to kurwa było w ogóle? Za symbol J! Mamy to! Czwarteczek! Czwarteczek jest Galiego. Nie spodziewałem się, że tyle jebnie za symbol J.
I mean, dude, welcome back, man.
Nie no, nie zrobię tego, nie zrobię tego. Nie spierdolę tego. Przecież... Nie, nie, nie. 80k. Ja gram dalej.
Okay, so apparently I'm dead, bruh.
Dwa bonusy z rzędu zapłaciły wysoko pięciocyfrowo, kurwa.
This is me speaking from the other.
Dawaj, leć. Nic na razie nie zmieniamy. Maszyna się kurwa zacięła, płaci.
The miseducation of plant.
Dojebało 80k, mimo że nic się prawie nie wydarzyło. Wilko, dzięki za czwarty. Żadnej stawki do góry. Na razie tak się gra. Jeżeli płaci, to musisz grać cały czas w ten sposób. Żadnych spina wtedy win, żadnej zmiany stawki. Trzymasz maszynę, trzymasz ją. Tak uczyli nas lotsologii. Ancik już mamy. Piertoksyk, dzięki bardzo, 18. Daj mi jeszcze tak z 1000x, żeby poleciał jeszcze raz. Mamy last 1, last 2, dziękuję bardzo. No kurwa, ten slot jest naprawdę mocny. Okazał się mocny, bo nie myślałem, że taki będzie. No tam to połączenie symbolu J to normalnie było masakra. Ile to dało? Dobra, tu będzie strata, ale i tak polecimy. A nie, dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, jest 1000x. Lecimy.
I mean, dude, welcome back, man.
Jest 1000x. Teraz lecimy do końca. <laughs> Teraz już chyba do końca. Czekaj, ile, jakby, jak doleci powiedzmy do 10 000x, to wtedy mam 20k, nie? To wtedy do 100k by było. 10k ja robię stop chyba. Bo to by, już miałbym wtedy 100k. 10k musi być. Jazda! Leć! Mamo!
Dude, if I knew man,
Nie, kolego na wózku. O kurwa.
shred till dead.
Widzisz?
<laughs>
Rozpierdolił się.
Welcome back, man.
Mocne to.
Okay, so apparently I'm dead.
Mocny slot. Podoba się. Boxdel film. Jest? Boże, jeszcze wcara, ile to będzie? 5500, kurwa! Ty, ja w ogóle nie robię hunta, ja cały czas gram to. To jest pojebany slot. Nie ma filmu.
The miseducation of plant-based.
To jest pojebany slot. Za chwilę będzie last 3. Za chwilę last 3 będzie z tego slota, zobaczysz. Odjebany jest ten slot. Dawaj, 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 dawaj. Piękny hancik będzie, piękny hancik będzie z tego. Przepiękny. Następny, następny.